Cześć wszystkim. Kolejny kwadrat naszego pledu, e, tym razem w dwóch kolorach. Ja użyję szarego oraz różowego. Bardzo lubię to zestawienie kolorów, więc dlatego taki użyję. Będę używać do tego szydełka numer cztery i pół. Robimy w miarę krótki ten koniec, żeby był. Supełek i cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Wbijemy się szydełkiem w pierwsze nasze oczko i robimy oczko ścisłe. Następnie trzy oczka do góry, cztery, przepraszam, oczka do góry i dwa słupki nawijane. Raz, dwa. Dwa oczka do góry i trzy słupki nawijane. Raz, dwa, trzy. Następnie dwa oczka do góry i powtarzamy tą czynność jeszcze dwa razy. Czyli dwa słupki do góry, teraz trzy oczka nawijane, dwa słupki do góry i dwa oczka nawijane. W końcu robimy dwa oczka, ostatnie dwa oczka łańcuszka i łączymy z trzecim oczkiem tego naszego łańcuszka, gdzie zaczynaliśmy. Powstaje nam w ten sposób taki kwadrat. Robimy oczko do góry, następnie raz, kolejny, dwa, w te duże oczko oczywiście, <clears throat> i trzy, ojej, i trzy, następnie dwa oczka do góry, dwa słupki nawijane, raz, dwa, w sumie powstały nam trzy przez te dwa oczka do góry, następnie dwa oczka do góry i trzy słupki nawijane. Raz, dwa i trzy.
Następnie oczko do góry. Omijamy te dwa oczka, wbijamy się w to duże, robiąc trzy razy słupki nawijane. Raz, dwa, trzy. Dwa oczka do góry i znowu raz, dwa i trzy. Następnie oczko do góry i powtarzam tą samą czynność. Omijamy te dwa, wbijając się w to duże, robimy trzy. I tak mm, aż do tego momentu. W końcu robię jedno oczko i łączę z naszym pierwszym słupkiem, czyli z drugim oczkiem łańcuszka, tu gdzie robiliśmy ten pierwszy słupek. I w ten sposób powstaje nam większy kwadrat. Dobrze, ja już tutaj będę wprowadzać nowy kolor, więc robimy oczko do góry, z tym, że muszę iść niestety jeszcze po nożyczki.
Dobra.
Tu zakończam tak jak zawsze, mocno ściągam. Biorę tą sobie moją różową włóczkę. Może właśnie wbijając się tu oczku, które jest przed tym naszym kontynuowaniem, to tak jak zawsze. Najpierw dwie, dwie nitki przyciągamy, ściągamy i potem jedną. Oj nie, przepraszam Was. Wbijamy się w to duże, w to duże oczko. Przepraszam za pomyłkę. Dobra, to jeszcze raz to samo przy okazji Wam pokażę, jak się dodaje nowy kolor. Najpierw dwie włóczki, potem jedną i jedno, dwa, jedno oczko do góry. Już jedno nam się zrobiło. I teraz będziemy, może najpierw zróbmy tak. Te dwie nitki, które nam tu zostały, zwiążmy ze sobą na dwa supełki. I teraz jeszcze przez chwilę będziemy je chować, a potem je obetniemy. Zrobiłyśmy jedno oczko do góry.
I teraz dwa oczka, dwa słupki nawijane w tym samym dużym oczku. Raz i dwa, chowając jednocześnie te nasze włóczki. Następnie oczko do góry. Już teraz za bardzo nie damy rady ich chować, więc ja bym je w tym momencie obcięła. Dobra, oczko do góry było. I teraz omijamy trzy oczka łańcuch, trzy te nasze słupki nawijane, które tutaj mamy, i wbijamy się w to duże, robiąc trzy słupki nawijane, dwa oczka do góry i znowu trzy słupki nawijane, trzy. Następnie oczko do góry i teraz jeszcze zanim dojdziemy do tych rogów, po drodze mamy sobie taką też, takie jedno, jedno duże oczko, więc w nie wbijamy się trzy razy słupkiem nawijanym. Raz, dwa i trzy. Oczko do góry i w duże. Raz, dwa, trzy, raz, dwa i raz, dwa i trzy. I tak kontynuujemy do samego. Dobra, jestem przy końcu, więc robię oczko do góry i zakończam w trzecim oczku oczkiem ścisłym. Następnie oczko do góry. Przez kolejne dwa oczka te robimy oczka zwykłe i w tym dużym oczku jedno oczko zwykłe, dwa oczka do góry i dwa słupki nawijane. Następnie oczko do góry i w tym dużym trzy słupki nawijane. Teraz w zasadzie już powtarzamy cały czas tą samą czynność. Trzy, dwa oczka do góry i trzy. Dokończę to i Wam jeszcze pokażę. Raz, dwa, trzy.
Teraz będzie oczko do góry i tak za każdym razem. Tutaj trzy słupki, e, słupki nawijane, oczko do góry, trzy słupki nawijane, oczko do góry, trzy słupki nawijane, dwa oczka do góry, w to samo trzy słupki nawijane, oczko do góry i tak dookoła. Jeszcze pokażę. Tutaj raz, dwa, trzy, raz, raz, dwa, trzy, raz, to duże, raz, dwa, trzy, dwa oczka do góry i raz, dwa i trzy. Oczko do góry i kąt. Jestem przy końcu kolejnego rzędu, robię oczko do góry i wbijam się w górę, robiąc oczko ścisłe. W ten sposób powstał nam kolejny rząd. Podejrzewam, że jeszcze dwa. Ja sobie zmienię tutaj kolor, czyli oczko do góry. Ściągam mocno. Biorę po raz kolejny szarą włóczkę. I tak jak wcześniej, no mogę sobie obrócić tą robótkę. Wbijam się w to duże oczko. Raz, dwa oczka do góry. To związuję ze sobą na supełek, żeby nam się to nie rozpruło. Dwa. I jeszcze przez chwilę będę to chować, a za chwilę, tak jak ostatnio, to sobie obetniemy. Dobra, czyli mamy jeden, robimy drugi i trzeci w to samo oczko. Oczko do góry. No i tutaj, że mamy to oczko pomiędzy tymi rogami, to też robimy trzy. Tu już się nam nic nie zmienia. Cały czas będziemy powtarzać to samo. Obetnijmy sobie już tutaj. Ale do rogu jeszcze pokażę. Czyli oczko do góry już było.
Wijemy się trzy razy słupkami nawijanymi. Raz, dwa, trzy. Oczko do góry. I teraz to duże tutaj. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. I w to samo. Raz, dwa i trzy. Oczko do góry i kontynuujemy. Trzy, oczko do góry, trzy, oczko do góry, trzy, oczko do góry. Jesteśmy przy kolejnym rogu i tak w końcu kolejnego rzędu.
Dookoła.
Zrobiłam już sobie oczko do góry. Łączę się tutaj z górą oczkiem ścisłym. Będziemy robić jeszcze jeden rząd, taki jeszcze jeden rząd e, zwykły, taki obrabiający. I teraz do, wasz, do waszej decyzji należy, czy zmieniacie kolor włóczki, czy nie. Ja chciałabym zmienić znowu na ten różowy, więc robię to tak jak do tej pory. Może nie będę już tego nagrywać.
Ok, jeśli ktoś nie zmieniał
Zmieniał włóczki, to powiem, co musi zrobić. Przez te dwa, bo tutaj <clears throat> była ta nasza szara włóczka, więc robimy oczko zwykłe, oczko zwykłe, oczko zwykłe, dwa oczka do góry, dwa słupki nawijane, a potem już tak jak e, ja tutaj. Więc powiedzmy, że jesteśmy w tym samym miejscu po tych waszych dwóch słupkach, po tych waszych trzech słupkach zwykłych. Jesteśmy dwa oczka do góry i teraz dwa słupki nawijane, raz, dwa, oczko do góry. Wcinam sobie te włóczki, które mi tu zostają jeszcze. I trzy, oczko nawijane w kolejne, trzy, oczko do góry. I tu, tak jak mówiłam, tu już nam się nic nie zmienia, cały czas powtarzamy to samo, tylko robi nam się jakby więcej tych miejsc, w których y, robimy te trzy słupki nawijane.
Oczko do góry. Tutaj trzy słupki, trzy słupki, trzy słupki, trzy słupki, a tutaj w sumie razem sześć. I kontynuujemy. Dobrze, ja już sobie wymieniłam też tą włóczkę na ten ostatni rząd. Jeśli ktoś nie chce, nie musi już go robić, bo rozmiar tego kwadratu już jest, jest taki sam jak ten, jak te, które wykonywaliśmy do tej pory. Ja jednak chciałabym jeszcze tutaj taki mały detal tej szarości. Więc zmieniłam już sobie tą włóczkę i teraz w każdym oczku po kolei będę robić oczko zwykłe. I tylko tu na tych rogach daję dwa oczka zwykłe, ja to pokażę. Sobie tutaj wytnę te włóczki, bo one mi tu będą przeszkadzać. Dobra. Kolejne. Niezbyt mocno ściągając. I właśnie jestem tu na tym rogu. I tu robię raz i w to samo dwa. I potem już kontynuuję dookoła. Tak samo. Nic się już nie zmienia. To będzie taki mój akcent zakończeniowy. No nic, ja sobie to obrobię. Zrobię jeszcze na sam koniec zdjęcie, jak to wygląda. No i życzę Wam miłej pracy.